Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam w kolejnym filmie z, na moim kanale, jakim jest Medieval dwa Total War na modyfikacji Potop Total War, gdzie jako Polska właśnie będziemy napierdalać Rokoszan yy, Jerzego Sebastiana Lubomirskiego, żeby wypierdolić go z kraju. Tak, takie dzisiaj wulgarne przywitanie, ale kiedyś trzeba tak na bazie własnych doświadczeń wystrzelić z siebie i powiedzieć parę słów. <laughs> Dobrze, że nie mam wspierania na YouTubie, bo bym już nie mógł narabiać na tym filmie. Ale dobra, rozpocznijmy rozmieszczanie. Armia kawalerii. Dobra, pierwsza linia to idzie pospolite ruszenie, które jest najgorsze, co może być. Husarię sobie zgrupujemy na lewej flance. Będzie to silna flanka uderzeniowa wraz z dwoma generałami na tej flance. To będzie taka uah, pięść. Czyli tak, o, pięknie. Piechota, kawaleria, piechota strzelecka, kawaleria strzelecka pancernych. Chciałbym ustawić was na prawej flance, żebyście jednym strzałem tam właśnie robili. Oraz resztę piechoty, piechoty, kurwa, co ja mam z tą piechotą? Was strzelców konnych tutaj. I was y, też ustawimy na prawej flance. Nie, na was na lewej ustawimy. Nie mam miejsca, ja pierdolę. Co to jest generał, nie? Nie. Y, was też tu. Jazdę pocztową. Y, cyk i generała tutaj z tyłu. Rozpocznij bitwę, pauza i teraz jak to kurwa wygląda, bo się szerzej ustawił. Bo ma piechotę. Dobra, to tak. Tu. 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 Eee, teraz dalej. A nie, dobra, wy tutaj. Wy tutaj. I wy tutaj. Teraz tak, pancerniacy. Armia pancerna. Eee, podbiegacie tutaj, biegiem. Wy podbiegacie do przodu, generał podbiega do przodu. Yy, tutaj ta strona, możecie strzelać, podbiegacie tutaj dosłownie, nie tak szeroko, tylko gdzieś tak. I nasza husaria z generałami na tym podbiega sobie tutaj tak o. To jest tak, pierwszy oddział husarii uderzy w tych. Gwiazda pancerna. Tutaj. Tutaj. O kurwa, jakie lagi już są. Strzelać. Do boju. Do boju. Podbiec.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Kurwa, już jest chaos na bitwie. Tu wygraliśmy przejazd. Wjeżdżać na plecy. Husarię. Tu przebiec. Tam strzelać. Bić się dalej. Tutaj. Kurwa, wszystko umiera mi nagle. Cofać się. Tutaj.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Okej. Yy, obiec. Gdzie husarii, to jest bardzo dobrze. Tutaj wygraliśmy, tutaj na tą część. Nie, to jest... Dobra, to był wróg. Yy, oddział pancernych tu podbiec. Strzeliwać wroga. Napierdala. Te szarżą. Kurwa, nic nie widzę. Te same oznaczenia są niestety, no. Eee, tutaj był generał, nie? Jest Czarniecki, tutaj jest Czarniecki, dobra. Tu jest wszystko nasze, tu jest wróg. Ten oddział husarii chciałbym tutaj na tych. Cofnąć się, bo oni już uciekają. Ale tu są ci. Husaria, husaria to dopierdolić. Kurwa. <laughs> Armie kawaleryjskie to... Znaczy, to nie jest ten sam poziom giery na tym. To jest wróg. Eee... Ten sam poziom gry kawalerią jak na tym. Powiedzmy na Romie dwójce, bo tutaj jest akurat problem taki, że no jednak kawaleria jest cięższa, ona się mniej słucha i wiecie, sobie masa wygląda, widać, że ta masa jest tej jednostki. W Romie dwójce ta kawaleria może być faktycznie łatwiejsza do operowania. Jest za tu.
Dobra, teraz tutaj biec. Zamknąć ich w tym kurwa kotle.
Look at our cowardly foe run!
Kontynuować. Zabić wszystko! Zabić ich! Zabić generała! Zabić generała! Zabić generała!
The attack.
Co jest w oddziale ciągle stały? E, kurwa. Zabić generała! Wszyscy na generała, zabić go! Spieszamy. Ale kurwa nie strzelać. Dobra.
This is a clear victory that calls.
Straciliśmy tysiąc ludzi tutaj. Tysiąc koni zmarło w tej bitwie.
Enemy lies defeated. We are Orders, my lord.
Idziemy go pokonać do końca i potem przeszkolimy całą armię na nowo.
Yes, lord.
Bo straciliśmy jakiś oddział pancerny.
Confronting the enemy.
Chyba tak. Chyba tak. Chyba tak bardzo. Ale husaria są dalej trzy oddziały, cztery. No jest dobrze. Pogorszone z rokoszanami, a tam nie muszą być lepsze. Sasi to tam walić. Potocki weteran wojenny. Drudzy w produkcji. Trzeba budować. Budować, bo dostaliśmy hajs. Zróbcie karczmę. Yy, zróbcie w Wilnie mi tutaj ładną drogę. Yy, gdzieś na wschodzie ładne te. W Moskwie można coś zbudować, coś ładnego. Naprawić mur na pewno. Naprawić kurwa te. Wszystko naprawić i tyle. I w sumie co? Wszystko tutaj <clears throat> zrobione. Oprócz tego, że szpiega potrzeba, a szpieg jest tu.
Yes.
Szpieg pójdzie tutaj.
Very good, Lord.
Uważałem w Krakowie szpiega. Mam szpiega w Krakowie.
Sire.
To idź tu. W Brno jest ta duża armia.
Moving quietly until morning.
Tu jest duża armia właśnie tam. Ja mogę z Krakowa wyjść teoretycznie do Brno albo na Wrocław. Wolę... Ja wiem, że jak ja połączę oddziały, to mogę pójść na Wrocław, zdobyć Wrocław i mieć spokój z Wrocławiem.
Come and face the might of the Reich, coward!
Tylko wtedy mogę się bać, że oni pójdą na Kraków tą dużą armią. Dlatego mogę zostawić tak. Pójdziemy tym, wyjdziemy tym.
My lord. Yes.
Stawimy tutaj oddział tych panów. Idziemy w tą stronę.
Forward. Making camp here.
Stąd weźmiemy
Orders, my king. Yes.
strzelców.
My lord. Men, march.
Pójdziemy na Wrocław.
Marching to battle.
Tutaj ten oddział Armii Koronnej połączy się z nami.
Orders, my king.
Pójdziemy na Wrocław, zaatakujemy tą armię obok Wrocławia.
I will not waste words with the enemy.
Jeżeli jeszcze będziemy mogli, wy pójdziecie dobić Sebastiana Lubomirskiego, który ma armię dosłownie malutką.
Yes, that cup.
Yes.
Więc yy, tura.
Okej, było słychać chyba telefon. Się wydaje, tak zapierdział mi kurwa monitor ten przypadek. Ale dobra. Eee, okej, oni tam zbierają jakieś siły, blokują mosty. Szwedzi, Bawaria tutaj. Strzela z czymś. Chyba przekupstwo chciała zrobić. Dobra. Teraz tak.
Sire.
To za szpieg. Skąd ten szpieg? Z Warszawy. A, a, to idź tu.
No. Yes.
Ty wracaj tu.
Can't do it, Lord. Moving quiet.
Orders, my lord. Marching to battle with pride.
Kurwa jeszcze?
The enemy lies. The time for words is over, my boy.
Kawaleria mu przeżyła. Tam w słupku, generała. To chuj.
Mein Kaiser has ordered your demise.
Wiesz?
Yes.
Idźcie go tam kurwa dobić.
Yes, Lord.
A, i, i zrobiłem flotę, żeby zrobić tą misję blokady Kalmaru.
They have the port blockaded now, Lord.
Eee, dobra, i wy teraz idziecie na Wrocław.
Orders, my king. Yes, Lord. Confronting the enemy. My lord. Yes. Forming one force.
Okej. Tutaj poczekamy. Nie mamy artę, więc trzeba będzie bardzo szybko ją zniszczyć.
At your service.
Pan Kisiel idzie dalej sprawdzać tereny tutaj.
Without question, my lord. At once. Without question, my lord.
Okej. Wy tam idziecie, tu Kowno się oblega. Tu nasz król idzie na Rygę.
An honor to serve, my lord. God be with us, men.
Ja mogę od razu to zaszturmować na automacie.
We march to
Nie, dobra, nieważne.
Yes, my king, laying siege to the enemy.
Masz mieszkańców, tak. E, to pobudujcie te.
An honor to serve, my lord. Honor and courage, soldiers. We march to war.
Szkockich muszkieterów, dawaj ich tu. Tych możesz wyjebać.
Besieging army at your command. An honor to serve, my lord.
Tu nie mogę. Aha, oblegających oddziałów.
Orders, my king.
Okej.
We cannot go there, Lord.
Eee... To jest duża armia.
Come and face them.
Kurwa, nie to! Dobra, chuj.
We must fight or forfeit. The enemy has laid siege.
Serio, Dania też?
Hold your post.
Ej, no kurwa, to jest już jakiś bezsens.
They are besieging us.
Serio? Trzy wielkie duńskie armie jako mój sojusznik? Dawny?
To the walls! Our enemy has laid siege!
Nie, ta seria coraz bardziej się dłuży.
God be with us. Our foes lay siege.
Dobra.
Greetings. I come bearing word for you today.
Prawa handlowe, informacje o mapie. Okej.
Many thanks. Your time was most valuable. We thank you. We must fight or forfeit!
Eee.
The enemy has laid siege! Ah!
Berlin. Szczecin. Kwa to jest Moskwa i Psków. Psków też? O kurwa.
Be gone! You are not mein Kaiser.
Um.
Yes.
Rozlicz tych rokoszan szybko.
Yes, Lord. Confronting orders, my lord. My the enemy lies defeated.
No kurwa, no. Gdzie on jest? Co on ma tylko? Generała.
You have something in mind for our people, noble one?
An honor to serve, my lord.
Yes.
No ja pierdolę, no nie.
Confronting the enemy honorably, my lord. An honor to serve, my lord. An honor to serve, my lord. An honor to serve, my lord. Honor and courage, soldiers. We march to war.
No ja pierdolę.
An honor to, an honor to serve, my lord.
Dobra, iść do Lublina.
An honor to serve, my lord.
Do Warszawy. Ile ma tu ludzi? Dwóch.
Won't hurt me, Dummkopf.
An honor to serve, my lord. God be with us, men. We march to battle.
No ja pierdolę, ty.
God has
The time for words is over.
Ale go będę... Nie, ja teraz zagram to ręcznie, nie?
honor to serve, my lord.
Ręcznie to zagram, bo się wkurwię.
Honor and courage, soldiers. We march to war.
Ręcznie to zagram, bo się wkurwię. To było pojebane, ludzie. Rozpocznij rozmieszczanie. Od razu rozpocznij bitwę. Gdzie to tutaj jest? Trzy oddziały, trzech ludzi. Uf. Od razu do szarży. Proszę bardzo. I przyspieszamy.
The enemy, our men are winning the battle. If we continue like this, we will see. This is a clear victory that goes to only men of...
Boże święty. O, niestety ten aktor zmarł. Wczoraj, jak to nagrywam, to wczoraj zmarł. dziewięćdziesiąt cztery lata. Smutna sprawa. Dobra, Rokosz się skończył.
Strength and honor, we are victorious.
Kurwa. Jebana suka.
An honor to serve, my lord.
Wojna z Danią. No kurwa, teraz to tego się nie, tego nie powstrzymamy najazdu.
The might of the Reich! Be gone! You are not mein Kaiser.
Moi drodzy. Yy, tak, Kowno byśmy zdobyli.
An honor to serve, my lord.
Rygę zdobywamy w następnych dwóch turach. Jest to... Ha.
An honor to serve.
Ja się w tym momencie z wami pożegnam. Wiem, że to jest krótki odcinek, ale w następnym odcinku zrobimy trzy bitwy oblężeniowe nasz, naszego ataku.
My lord.
Może nie tutaj.
An honor to serve, my lord.
Tutaj może nie. Ale Kowno byśmy odbili w czterech turach. Chcę zakończyć powoli tą kampanię, bo mi się dłuży, mam bardzo dużo ciekawych innych projektów.
An honor to serve, my lord.
Wiem, że to może być yy, dla was problematyczne, bo... Znaczy, w sumie tak. Powiem szczerze wam, że kampania już mi się tak dłużyła, ponieważ my się cały czas broniliśmy w niektórych momentach. Cały czas tylko oblężenia, oblężenia, oblężenia. Teraz zrobiliśmy parę bitew w polu samej kawalerii, ale to nie jest to, czego oczekiwałem po tym modzie.
Yes. Men, march!
Eee, mod jest fajny, ale nie tego oczekiwałem.
We go no further this day, my lord.
Już wolę grać na przykład na Bullets, czy na Stylus Steel, czy na przykład nad Sardom Total War, który też jest bardzo fajnym modem. Eee, bo graliśmy już na nim na live'ach. Na Twitchu. Eee, rozegramy parę bitew jeszcze. Będziemy kończyć tą kampanię. Myślę, że w takim kulminacyjnym momencie, bo jednak to będzie problematyczne. Znaczy, to, to nie, ale to. To są dwie wielkie armie.
I will not waste words with the enemy.
Czyli to jest główna sama arta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oddziałów piechoty. Cztery oddziały. Tu jest leży w Szczecinie, dwa oddziały byle jakie.
Be gone!
Szczecin stracimy, ale Berlin utrzyma się teoretycznie, bo to ma samą artę.
You are not my Kaiser. Come and face the might of the Reichspower.
Te moździerze będą problematyczne. Kawalerią mógłbym wyjechać i ich pokonać wtedy. To jeszcze dałoby się wygrać. To by się dało jeszcze wygrać. Eee, ale tutaj byłoby ciężej.
I will not waste words with the enemy.
Tu by było ciężej, to byśmy stracili. Kurwa, kabel się luzuje gdzieś. Zluzował mi się kabel właśnie od monitora. Ja pierdolę. No działaj ty pizdo jebana. No co jest kurwa? Dobrze, że wy tego nie widzicie, bo mi się kabel teraz zluzował na cały niebieski monitor. Ja pierdolę. Co jest? No działaj. Pizdo jebana. To się stało. Ej, mam czarny. Co jest kurwa? Czemu ja widzę Amerykę? Aha, dobra, nieważne. Um... Kurwa, no teraz nie, nie skończę filmu, bo mam... A, pierdolę ty! No to jest już pojebane. Działaj! Dobra, moi drodzy. <laughs> Tak jak mówiłem, ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć. Do widzenia.